Po raz dwudziesty siódmy odbył się Ogólnopolski Konkurs Uczniów Fryzjerskich imienia Antoine'a Cierplikowskiego. Organizowany przez cech fryzjerów w Sieradzu konkurs jest drugą po Mistrzostwach Polski najważniejszą imprezą dla młodych adeptów grzebienia i nożyczek.
Do nas przyjeżdżają bardzo, bardzo ludzie tacy, którzy no, później w światowym i w polskim fryzjerstwie zajmują czołowe miejsca.
Jedną z takich osób jest Andrzej Matracki. Stylista razem z bratem czterokrotnie zdobył Mistrzostwo Świata, Mistrzostwo Europy, trzy razy był najlepszym fryzjerem w Polsce. Uważa, że konkursy są bardzo potrzebne młodym fryzjerom.
Jak obserwuję konkursy na całym świecie, to jestem przekonany, że osoba, która nie ma styczności z fryzjerstwem, na pewno wybierze tą zwycięską głowę, bo to widać. Widać tą precyzję, widać ten kunszt, pomysł, ideę i kreatywność.
W tym roku rywalizacja była bardzo zacięta. W pięciu konkurencjach wystartowało osiemdziesięciu sześciu młodych fryzjerów. Uważają, że takie konkursy bardzo im się przydadzą. Mimo stresu chęć zwycięstwa była ogromna.
Są potrzebne dlatego, że rozwijamy swoje umiejętności i wszystko dla nas tak naprawdę jest nową jakąś przygodą i zrealizowaniem swoich marzeń.
Ale chyba stres jest, prawda?
No tak jest, ale jak już się zacznie, to już potem idzie gładko.
No, przede wszystkim coś osiągnąć, prawda? To były długie przygotowania, du- dużo pracy i mam nadzieję, że no, wysokie miejsce jakieś, żeby się sprawdzić, bo to, to jest w sumie najważniejszy był trening w, w salonie, prawda? Tutaj to jest tylko potwierdzenie tego, co kto, kto czego się nauczył.
Michałowi udało się osiągnąć zamierzony cel. W kategorii fryzur męskich zajął drugie miejsce. Młodzi fryzjerzy zdają sobie sprawę, że nie można osiąść na laurach i trzeba wciąż się uczyć. Od czego zależy, że zostaje się dobrym, wziętym fryzjerem?
Od, od ambicji, prawda? To jest przede wszystkim trzeba no, poczuć to w sobie. To fryzjerstwo to nie jest piekarz, murarz, że nauczymy się czegoś, prawda, jakiegoś systemu, jakiegoś wzoru, prawda, nauki i to już mamy na całe życie. Fryzjerstwo cały czas się zmienia, buduje się i to trzeba non-stop, non-stop cały czas w to wkładać dużo serca, pracy i wszystkiego.
Organizatorzy przyznają, że zawód fryzjera wymaga nie tylko podstawowej wiedzy. Niezbędne są też pasja i chęć poznawania nowości. Właśnie dlatego Antoine Cierplikowski wciąż jest dla nich inspiracją i wzorem.
Teraz w tym okresie już dużo nam pomaga chemia. Także kiedyś tego może nie było. Antoine sam y, był prekursorem tam w tych swoich y, salonach, które tam właśnie wymyślał i już lakiery, i, i farby, i kolory do, do, do włosów, ale a w tej chwili no, no już można więcej, no bo pomoc jest duża w, w chemia, chemii i, i także no, Zawód fryzjera jest coraz więcej, po prostu trzeba się szkolić, być tam, jeździć, podglądać, bo to nie jest, człowiek się od nawet najsłabszego, jakby to powiedzieć, można coś podejrzeć, pod, podpatrzeć i sobie u siebie za, zastosować.
Jednak umiejętności to nie wszystko. Dobry fryzjer powinien być trochę psychologiem, trochę powiernikiem i na pewno musi wiedzieć, czego oczekują klientki.
Sukcesem każdego fryzjera jest grafik zapisany przynajmniej na następny dzień. Ja powiem tak, to cechy fryzjera: skromny, inteligentny, oczytany, taki trochę, taka osoba, która ukoi duszę klienta i oczywiście no, pracowitość. Pracowitość jest tutaj podstawą i dążenie do celu, szukanie inspiracji e, praktycznie z całego otaczającego nas świata.
Andrzej Matracki pokazał prawdziwe mistrzostwo w ostatnim dniu Sieradz Open Hair Festival.